Szok, strach i bezradność, Tadeusz Duda wciąż na wolności, a cała Małopolska w stanie czujności. Kiedy zakończy się ten koszmar? Od piątku Małopolska żyje w cieniu jednej z najbardziej dramatycznych policyjnych akcji ostatnich lat. 57-letni Tadeusz Duda, mieszkaniec Starej Wsi, według śledczych dopuścił się brutalnego zabójstwa swojej córki i zięcia, a także ciężkiego ranienia teściowej. Mimo upływu kilku dni, wielkiej mobilizacji służb i zaangażowania nowoczesnego sprzętu, mężczyzna wciąż pozostaje nieuchwytny. Atmosfera w regionie staje się coraz bardziej napięta, a mieszkańcy czują się jak w stanie oblężenia. Do tragedii doszło w piątek, 27 czerwca, około godziny 10:00 rano. Mężczyzna, który miał sądowy zakaz zbliżania się do swojej rodziny, mimo to pojawił się w domu w Starej Wsi i, jak ustalili śledczy, otworzył ogień. Najpierw postrzelił swoją 73-letnią teściową, która w stanie krytycznym została przewieziona do szpitala, gdzie natychmiast przeszła operację ratującą życie. Następnie udał się do domu córki, gdzie zastrzelił ją i jej męża. Ofiary to 26-letnia kobieta i 31-letni mężczyzna, rodzice rocznego dziecka, które przetrwało atak bez fizycznych obrażeń. Po dokonaniu zbrodni Tadeusz Duda uciekł w kierunku gęstych lasów otaczających miejscowość. Od tej pory trwa nieprzerwana, intensywna akcja poszukiwawcza. Już w niedzielę wydano za nim list gończy, a sąd zatwierdził wniosek o tymczasowy areszt. Do akcji zaangażowano ogromne siły, setki funkcjonariuszy, w tym jednostki kontrterrorystyczne, psy tropiące, śmigłowce, policyjne drony, a także specjalistów od poszukiwań terenowych. Teren Beskidu Wyspowego, który obecnie stanowi główny obszar operacji, utrudnia działania, jego górzyste ukształtowanie i liczne kryjówki stanowią naturalną barierę. W związku z dramatyczną sytuacją Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wydało specjalny alert, a wojewoda małopolski wprowadził zakaz używania środków pirotechnicznych na terenie miasta i gminy Limanowa. Komunikat był krótki, ale jednoznaczny. W związku z poszukiwaniem T. Dudy wprowadza się zakaz używania środków pirotechnicznych na terenie M i gmina Limanowa do odwołania, nie dłużej niż 7 dni. Taki krok, jak tłumaczą służby, jest w pełni uzasadniony. W trakcie obławy każda eksplozja czy huk mogą zostać błędnie zinterpretowane jako oddanie strzału z broni palnej, co może prowadzić do dezinformacji, niepotrzebnej mobilizacji sił i eskalacji niepokoju wśród mieszkańców. Tak było w nocy z soboty na niedzielę, kiedy to odgłosy petard hukowych, odpalonych przez jednego z mieszkańców w celu odstraszenia dzikich zwierząt, doprowadziły do fali zgłoszeń i błędnego przekonania, że Tadeusz Duda znów wrócił w rejon miejsca zbrodni i ponownie użył broni. Policja szybko zdementowała te doniesienia, ale sytuacja pokazała, jak delikatna jest obecnie atmosfera w regionie.
Mieszkańcy Starej Wsi i okolic żyją w stanie ciągłego napięcia, boją się wychodzić z domów, ograniczają codzienne aktywności, a każda niecodzienna sytuacja budzi niepokój. Trzecia doba poszukiwań nie przyniosła dotąd przełomu, a pytanie, które coraz częściej słychać wśród mieszkańców, brzmi, kiedy to się skończy? Choć służby nieustannie zapewniają o pełnej mobilizacji i determinacji, brak efektów rodzi frustrację. Mimo wszystko eksperci podkreślają, że tego typu akcje, zwłaszcza w tak trudnym terenie i przy przeciwniku dobrze znającym okolice, wymagają czasu, cierpliwości i precyzji. Każdy fałszywy alarm wydłuża czas reakcji i zwiększa ryzyko niepowodzenia. Służby apelują do mieszkańców o zachowanie spokoju, ostrożność i ścisłą współpracę. Każda informacja, każdy szczegół może pomóc w zatrzymaniu niebezpiecznego mężczyzny. A dla lokalnej społeczności jedynym pragnieniem pozostaje powrót do normalności bez strachu, blokad i dźwięków policyjnych syren. Tragedia w Starej Wsi pokazała, jak cienka jest granica między spokojem a horrorem. Czy Tadeusza Dudę uda się wreszcie ująć? Zostaw swój komentarz i zasubskrybuj, by śledzić dalszy przebieg tej dramatycznej sprawy.